Wygląda to może nieciekawie, ale tu wsadziliśmy gatunek jarzęba, tak, który został swego czasu występował dość powszechnie i to jest taki eksperyment, który taka uprawa doświadczalna założona. Tak? To są takie dwie kępy. Staramy się po prostu tutaj ten jarzęba brekinie to jest no jakby na te tereny ponownie otworzyć. No to mówię, to jest tak widzi, może nieciekawy, niepozorny, ale mówię, to jest gatunek, który do tej pory nie występował. Na terenie rezerwatu, o tyle co jest ciekawe, mamy zinwentaryzowane około 160 osobników cisa, tak? Bo akurat rezerwat przyrody Przełom pod Książem, no oprócz tej takich walorów krajobrazowych, ma dość fajne walory przyrodnicze, występują to liczne gatunki roślin zielnych, ale takim gatunkiem charakterystycznym, w zasadzie ewenementem tutaj na pewno w województwie byłym wałbrzyskim, ale nawet dolnośląskim, to jest ta naturalna populacja cisa. Tak? Zresztą to mówię, tam na przełomach Szczawnika, Pełcznicy dość sporo go się znajduje.